Cześć, cześć, z tej strony Klaudyna. Dzisiaj chciałam Wam pokazać moją wyciskarkę wolnoobrotową. Dostaję na ten temat wiele pytań na Facebooku i e, chciałam Wam pokazać to, co wybrałam, to, co kupiłam i jakie są plusy, jakie są minusy takiej wyciskarki. W drugim filmie zobaczymy, e, jak ona wyciska i tak dalej. Skąd w ogóle pomysł na taką wyciskarkę? Na początku miałam taką ideę, że kupię sobie po prostu sokowirówkę. Pamiętacie sokowirówki, nie? Jak byłam dzieckiem, to moja mama mi właśnie wyciskała sokowirówką soki. Były głównie marchwiowo-jabłkowe. Natomiast pamiętam, że ta sokowirówka miała dość sporo takich tarcz i trochę się ją myło, więc tych soków też tak za często one nie były wyciskane. No i ostatnio pomyślałam sobie, że właśnie chciałabym uruchomić sokowirówkę znowu. Okazało się, że jednak ta stara ma już około dziesięciu czy dwunastu lat, pozostawia bardzo wiele suchej, znaczy bardzo wiele mokrej pulpy, jest nieporęczna i stąd pomysł, kupię sobie nową sokowirówkę. I zapytałam Was na Facebooku, gdzie doradziliście mi, że jeśli mam fundusze i taką możliwość, żebym zainteresowała się wyciskami wolnoobrotowymi. Czym one różnią się od sokowirówki? W dużym skrócie, sokowirówka odwirowuje nam sok, ona tak jakby bardzo drobno sieka nasze owoce. Często odwirowuje je w dość szybki sposób, co oznacza, że dodatkowo podnosi się temperatura i taki sok po pierwsze nie jest tak bardzo mocno ciśnięty, po drugie jest natleniony, czyli jeżeli używamy rzeczy, które bardzo szybko się utleniają, tak, mają antyoksydanty, to dodatek tlenu i ciepła dobrze im nie robi. Po trzecie, nie jest to aż taka dobra wydajność z sokowirówki. No i właściwie kolejna rzecz jest taka, że w sokowirówce dość ciężko jest, oczywiście zależy od modelu, wyciskać różne dzikie warzywa typu podagrycznik, typu pokrzywa. No to sobie pomyślałam, dobrze, inwestycja raz na długi czas, zakupię sobie jakąś wyciskarkę wolnoobrotową. Zakupiłam model Sana, długo się zastanawiałam i też Was podpytywałam na Facebooku, jak to wygląda. Generalnie tego typu wyciskarki można zakupić od tysiąca złotych do, zło-, do około dwóch, dwóch i pół tysiąca. I występują one w dwóch wersjach. To jest wersja pozioma, ta, którą wybrałam, ponieważ to jest poziome, tak? Są też wersje pionowe, takie stojące, które zajmują troszeczkę mniej miejsca. Ja jednak sobie pomyślałam, że chcę wersję poziomą, ponieważ akurat w tym modelu po pierwsze można przygotowywać na przykład masło orzechowe, no już to robiłam. Nie wiem, czy mi tahini wyjdzie, tego jeszcze nie próbowałam. Można wyciskać też dodatkowo, jest taka przystawka do robienia makaronu. I jakby wydaje mi się, że jest to po prostu, mam więcej możliwości, tak? Jest też możliwość mielenia. Ojej, przepraszam. Alergia jednak <coughs> w mojej miejscowości zawsze się <coughs> ujawnia. Stąd zdecydowałam się na taką wyciskarkę poziomą. Są też wyciskarki mm, pionowe. I te pionowe może, jeżeli jest troszeczkę mniej miejsca, można się taką pionową wyciskarką zainteresować. E, dlaczego ta wyciskarka w ogóle jest wolnoobrotowa? O co chodzi? Ja Wam pokażę, jak ona działa za chwileczkę, natomiast główną częścią takiej wyciskarki jest ślimak.
Ten ślimak jest z ultemu. Jest to taka substancja, musiałam o niej trochę poczytać. Jest to takie tworzywo bardzo trwałe, używa się je, go między innymi do wyrobu protez, czyli jest to takie tworzywo, powiedzmy sobie, medyczne. Nie ma wycis- jest to wyciskarka jednoślimakowa, ponieważ ma właśnie jeden ten ślimak miażdżący i tak jak mówiłam, albo jeszcze nie mówiłam, ten ślimak porusza się dość wolno, wyciska dokładniej, ale na pewno dużo wolniej niż sokowirówka. Mamy również wyciskarki dwuślimakowe, gdzie mamy dwa ślimaki. Jest chyba tylko jeden taki model, na polskim rynku nazywa się Angel i on kosztuje około cztery tysiące złotych. Tam już są dwa ślimaki, um, dwa ślimaki metalowe. Ja nawet nie chciałam na niego patrzeć, nie tylko ze względu na cenę, ale też dlatego, że jest bardzo duży i jakby pisały mi czytelniczki, też koleżanki, które miały ten model, że jest to niesamowicie trudna rzecz do czyszczenia. Natomiast akurat ta wyciskarka przoduje nad sokowirówką również właśnie w kwestii czyszczenia. Dlaczego? Jedyne, co musimy umyć, nienawidzę myć, a nawet ja jestem w stanie to umyć, tak? To jest ta część, którą zakładamy. Od razu Wam pokażę, jak to się robi, no i tak jest prosto po umyciu. Zakładamy, zamykamy. Wkładamy tutaj nasz ślimak. Jest to ślimak, tak mówię, ultemowy. Nie znalazłam ani jednej wyciskarki jednoślimakowej, poziomej, która miałaby ślimak z tworzywa z plastiku albo nie z plastiku, albo nie z ultemu. Tutaj mam taką przysadkę, którą wkładamy. Zawsze mam trochę problemów z tym włożeniem jeszcze. Wydaje mi się, że a, na siłę ją troszeczkę wkładam. O, teraz wkładamy, dokręcamy. I właściwie to jest tyle. To jest tyle, co robimy z naszą wyciskarką wolnoobrotową, więc czyszczenie jest bardzo, bardzo proste. Do tej pory wyciskałam niej pokrzywy, podagrycznik, różnego rodzaju dzikie rośliny i zaraz Wam pokażę, jak to idzie, więc bardzo dobrze rzeczywiście wyciska. Bardzo fajnie wyciska rzeczy twarde, też zobaczymy sobie marchewkę, może znajdę jakiegoś buraczka. Natomiast jeżeli chodzi o jabłka, no to musi to, muszą to też być twarde jabłka. Producenci zalecają odmianę Ligol, u nas jeszcze jej nie ma, więc nie udało mi się, nie udało mi się jakby ich dostać, ponieważ inaczej przygotowuje się mus. Więc tak podsumowując, tak wygląda ta moja wyciskarka. Ten kolor jest to kolor biały-perłowy, więc nie powinien... O, pajączek mi chodzi jakiś. Więc nie powinien matowieć, tak? Nie powinien się zarzucać. Ona działa dość wolno, więc jeżeli macie wielką rodzinę, zobaczycie zresztą wielką rodzinę i jakby marzycie sobie, że te soki będą wyciskane cały czas i jakby litrami, no to niestety, ponieważ działa przez około trzydzieści, trzydzieści minut i trzeba jej dać odpocząć, jest dość cicha, moim zdaniem jest dość cicha, ma tylko jedną prędkość, więc to jest sprzęt taki dość toporny, żadnego tutaj nie ma e, przyspieszania, żadnych innych trybów, jest tylko jeden, jedyny tryb.
Wiem, że są wyciskarki tańsze z podobnej firmy, znaczy nie wiem, czy z tej samej, czy innego producenta, ale działające typu Omega na przykład, działające na takiej samej zasadzie, jak najbardziej można znaleźć. Jest jeszcze jeden model, który może teraz bym kupiła, jest to sana z taką rączką, może bardziej jest przenośny i odrobinę tańszy. Dostajecie również dwa pojemniki akurat w tym modelu, to jest pojemnik na wytłoczki i to jest pojemnik na soczek. No i to właściwie tyle. Używamy tej wyciskarki w domu od no, półtorej tygodnia. Ja jestem bardzo zadowolona. Najważniejsze dla mnie jest to, że chce mi się wyciskać sok. Nie piję tego soku dużo, mieszam go zawsze z kombuczą również. I chce mi się, bo wiem, że szybko wymyję, nie muszę tak myśleć jak z tą sokowirówką. Wiem, że mogę sobie z czegokolwiek sok wycisnąć, więc robię marchewki, dodaję troszeczkę różnych innych roślin. Piję około pół szklaneczki, więc nie jest to duża ilość. Wydaje mi się, że dla małej rodziny jak najbardziej taka wyciskarka będzie przydatna. Także to jest taki ogólny pogląd. Teraz przestawię kamerę i zobaczymy po prostu, co tam się dalej będzie działo. Pokażę Wam w zbliżeniu, jak to działa, tak? Do czytania, hej, hej, no i na bloga oczywiście zapraszam, gdzie będzie więcej e, informacji. Aha, a dlaczego ten podagrycznik? E, z niego będę robić taki szpinak, ale troszeczkę też e, soku wycisnę, bo jest to bardzo mocno alkalizująca roślina, więc po co kupować tabletki na zakwaszenie? To też jest inny temat, czy zakwaszenie istnieje, czy nie. Jak można sobie wycisnąć właśnie sok z podagrycznika i troszeczkę go podpijać. Hej, hej!